Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Ignacy, ze mną jest Mandzio.
Witam, witam.
Moi drodzy, to jest kontynuacja naszego pierwszego odcinka naszej gierki z Heroes.
I mojego ośmieszenia podczas ostatniego odcinka.
To prawda, jest na, na, na głównym kanale, na koledze Ignacym. Tutaj kontynuujemy już sobie dalej. Cztery odcinki pewnie się zamkniemy, tak myślę.
<laughs> Coś w tym stylu myślę.
Myślę, że maksymalnie to będzie godzina jeszcze gierki przed nami. Końcówka tak, muszę przyznać, że mocno z twojej strony.
Nie no, musiała być równowaga w naturze.
To prawda, za, za wszystkie te kurde rzeczy, które podostawałeś, to ci się należało, żebyś, żebyś trochę, trochę poprzegrywał, więc, więc nie ukrywam, że się cieszę.
Ale wykrakałem, patrz. Mówiłem, jak bardzo ich nie lubię, no i wykrakałem.
I widzisz, no i tak, i potraciłeś właśnie, że widzisz.
Tak.
Samospełniająca się przepowiednia, to akurat klasycznie.
Mm, stajnie potrzebuję. Ale co ja bym chciał zrobić? Na pewno chciałbym zrobić... Kurczę, kurczę, kurczę. Nie mogę się zdecydować, który jest dzisiaj dzień?
Osiołkowi w żłoby dano.
Trzeci. A, a walnę może stajnie jednak, na razie. Na razie walnę stajnie.
Okej. Brzmi jak plan.
Weź tutaj mi wszystko zbierz. O, jak to mówiłeś? O tak.
Tak i tak.
Tak? O, wykupię wszystko.
No i wszystko.
Świetnie.
Dobra.
I teraz szybko do przekazania. Tutaj akurat na garnizonie staniesz. Nic nie chcę z garnizonu.
Mhm.
Złap sobie. Mm.
Klikasz, przekaż, o tak. O tak, kliknij.
A, w drugą stronę, tak. Rzeczywiście.
I wyjmij tylko, bo on uznał Gremlina za lepszą jednostkę od Pikiniera, więc...
Zas, o tak zrobię. W ogóle mogę tą jednostkę tak wywalić? Mogę?
Tak, możesz.
Dobrze.
Będziesz szybciej biegać faktycznie z centaurami.
A, i co jej tutaj zostało? Wow, ja tego nigdy nie kliknąłem?
Nie, jest twoje chyba. Poczekaj, nakieruj na to. Niebieskiego gracza.
Nie, jest dobra. A, gdzie ja muszę teraz pójść? Tutaj mam jeszcze troszeczkę rzeczy nieodblokowanych, nieodkrytych.
To na pewno, troszkę ci zostało.
Powinienem trochę jednostki ulepszyć najpierw, zanim tam ucieknę, no ale niech będzie.
Okej.
Powinni dać radę mimo wszystko.
W porządku. Zróbmy tak.
No, widzę, że też już ci się nie chce z nimi walczyć.
Eee, nie, bo mam trochę przetrzepaną armię, wiesz?
Myślisz?
Myślę, że tak.
Czyli jednak są faceci, zobacz.
Nie, Kyra jest kobietą.
Co to jest kob...
Kyra to jest kobieta. Służyła jako zwiadowca w, w początkowym stadium obrony Avli przed atakiem Krigan. No to jest kobieta, no. No co się dziwisz? O!
Nigdy nie wiedziałem.
O!
O, to było ciekawe.
Event.
Nie, nigdy nie wiedziałem, nigdy nie wiedziałem, że ona jest kobietą.
No to widzisz.
Myślałem, że jest facetem.
Ile się może człowiek dowiedzieć, jak się gra w Heroesy?
Jakie niespodzianki.
No, dobra, okej, tak.
Nie, wygląda jak facet. Nigdy nie pomyślałem, że tego trochę zniewieściały ten facet, ale zawsze facet.
No. Proszę.
Właśnie, i twój ruch mi przypomniał o jednej bardzo ważnej rzeczy. Albowiem takiej rzeczy.
No tak, domyślam się.
A czy mam cokolwiek innego odblokowanego? No nie, to jest chyba... Tak, to jest jedyne, co mam odblokowane.
Jedyne co masz, tak mi się wydaje.
Mm, nie, to jest jedyne, jedyne. A, łucznicy...
On ci Centaura przerzuca.
Nie, muszę to ręcznie robić. Ja bym kliknął dwa razy na to, to bym nie przerzucił ich automatycznie? To nie tak działa.
Nie, chyba nie.
Dobra, wracaj tutaj na razie.
Bo Heroesem dwa kliknięcia najczęściej jest wejście w jednostkę i dzielenie jej jakieś i tak dalej.
Mhm. A, grupa przeciwników.
Okej.
Powinien dać radę.
Powinieneś, to prawda.
Mm, siedemnaście? Nie chcę ich. Czy chcę z nimi walczyć? Nie chcę. Nie mam ulepszonych jednostek, żeby z nimi walczyć. Ja mam ulepszonych już.
I błękitny smok. Ja, żywiołaki prądu. Myślałem, że ci podejdzie jakiś błękitny smok i będzie dziękuję za grę.
Nie. Nie. Aż tak dobrze nie jest.
Będzie dzięki wielkie.
Um, na zamek będzie mnie stać. Dobra.
E, dobra. Okej, Kyra. A, to coś jeszcze trzeba zrobić.
Patrz, ty masz więcej rekrutacji za to. Nie?
Nie, mam mniej rekrutacji niż ty, bo ja szybciej kapitał zbudowałem niż ty, wiesz?
Ale mówię o tym, że masz dwa budynki do tego do rekrutacji.
No, to prawda. A czy ja was jeszcze chcę używać? Przestawiacie już tak żenującą wartość bojową, że nawet nie widzę sensu. Mhm. Mhm. Dobra, brzmi jak plan.
Pokazy będziesz ulepszał dla ruchu?
E, tak, w dużej mierze. Poza tym, no, mogą ci zblokować zawsze strzelca, nie?
Zawsze coś.
Zawsze jest to jakieś tam minimalne, bo minimalne, ale, ale przydatne, nie, no, niewątpliwie. No, niestety mam dwie jednostki, które w takich szybkich bitwach, a zwłaszcza przeciwko graczowi, to nie za bardzo działają, jeżeli nie będę mógł zbudować ani magii wody jakiejś dobrej, ani nic.
Żelazko, co tutaj mamy?
Eee, czy odporny od berserkiem?
Amulet krzyżowy. A, tak. A czy ja tutaj cokolwiek? No tych krzyżowców będę musiał złapać i chyba już muszę powoli się do nich zacząć zbliżać tutaj.
Na pewno.
Mm, nic tutaj w zasadzie nie masz do roboty, tylko biorę sobie zamek. Czego mi brakuje do aniołów?
No cóż.
Drewna. Drewna będzie mi brakować.
Eee, dwadzieścia tysięcy złota.
No tak, ale jeszcze drewna będzie mi brakować do aniołów.
Teraz tak, to na pewno. Przecież nie jestem pewien, że anioły drewno biorą.
A, czekaj. Którą się brało tego? Po mapie tak suwało? Tutaj tylko.
Tak, tylko tutaj, bo jest ym, oknowy, więc nie możesz przesuwać tam.
Szukam w ogóle, gdzie ja mam drewno. Mam drewno? Mam drewno, dobrze.
Masz pełno drewna.
Nie, przez sekundę pomyślałem, że w ogóle nie mam.
Kończysz, tak?
O, tak.
Coś bym ci powiedział, ale jesteśmy przeciwnikami, więc ci nie powiem.
I dobrze.
To znaczy, że coś przeoczyłeś.
Dużo rzeczy przeoczyłem.
No to prawda, troszkę ci się zdarzyło, więc, więc ja nic nie mówię, tylko siedzę i się uśmiecham.
Ale mam wyczyszczoną już moją mapę. Pra- praktycznie całą.
No, względnie.
No, oprócz tam niektórych rzeczy. No ja nie wiem, czy ja w ogóle mam takie pole jak ty tutaj.
Względnie. E, Mamy, tylko wiesz, o co chodzi chyba?
Po piersie legionisty masz.
Czarny garnizon, jeżeli się nie mylę, był u ciebie na dole.
Mhm. U mnie był na pewno zielony i chyba czarny też.
Zielony jest do przejścia, ty musisz mi otworzyć przejście, jeżeli chcesz walczyć. A niebieski chyba też jest u ciebie na dole. Na to wygląda. Zielony jest u mnie, widzisz? To ja muszę otworzyć, a chyba, że obydwa mamy zielone, nie wiem.
Tak, tak, tak. Czekaj, co tam jest? Po piersie legionisty, tam chyba jeszcze nóżki legionisty. Czyżby cały set? No i hełm boskich mocy.
To, to jest bardzo dobra rzecz, tak.
Wóz, dre wóz drewna. Zawsze coś dla zbieracza.
To jest bardzo dobra rzecz. Teraz to już nie ma znaczenia na tym etapie gry. No i to jest, jest kilka bardzo dobrych artefaktów tam. Kyry, to możesz siedzieć i śmierdzieć teraz już. Okej, no trochę nie fair, że widzimy sobie, ale to cóż, nie, nie obejdziemy tego typu rzeczy już.
No, hot seat. Hot seat.
Hot seat niestety, więc tak to wygląda.
Dobra. A, on idzie walczyć. Dobra, nieważne.
No wszędzie mi będzie teraz brakować tego drewna. Portal chwały. A, nie potrzebuję, nie potrzebuję drewna, potrzebuję tylko kasy.
Nie żadnego ani drewna, ani kamienia.
A, kapitał.
Zacny pomysł.
Dlaczego by nie? Niechaj będzie. Co ja mogłem przeoczyć? Co ja mogłem takiego przeoczyć? Na chwilę obecną nie...
Będziesz teraz siedział i szukał, nie?
A! Nie, nie będę szukał, tylko po prostu tutaj pójdę.
Chyba że to jest mój mind game, ja cię, wiesz, wkręcam, że coś przeoczyłeś, żebyś stracił, wiesz, nerwów i animuszu.
Nie.
Jak kończysz trochę?
Ale tak, zapomniałem kliknąć. Mm.
Dobra.
Nie, tym zbieraczem na razie nie.
To jest cały mind game, wiesz co, jestem stary lis, naprawdę. Ale nie mylić z Tomaszem. Eee, dobra, tak, tak i tak. No to. Okej. Okay. Swoją drogą, to tak mi naszło teraz. Eee, tak. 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 No jeszcze.
Zmieniasz głównego? Nie.
Nie, co innego robię. Taki mały adjustment. Niby nic dużego, ale, ale może się do czegoś przyda. Eee, I ty jeszcze masz z... Dobra, koniec tury.
A co tutaj stoi w ogóle? O, czekaj, myszka.
Tu elfy.
Nie, bo myszkę patrzyłem.
A tutaj pikinierzy.
No, no to trzeba przyjść i to od, wreszcie odblokować. Co tutaj jest?
Całkiem w pytkę, nie?
Nie będę narzekał.
<laughs> Nie no, ciężko, żebyś narzekał, naprawdę. Trochę byłbyś, trochę byłbyś...
Troszeczkę w zasadzie mógłbym ją tutaj wykorzystać, żeby ona tutaj polazła.
No, zdecydowanie ma tam coś do zrobienia zawsze.
Czy ona będzie nudzić? A, wieża łuczników.
Okej. Coś mnie zdziwiło, czemu się łucznikami nazywają, skoro są kusznikami, nie?
Najważniejsze.
No bo archers po prostu, nie? Powinno być crossbowman tak mimo wszystko. O, centrum chyba...
Znaczy crossbowman w ogóle gdziekolwiek, kiedykolwiek było używane?
Nie jestem pewien, w niektórych tłumaczeniach mogło być.
Nigdy nie, no, nigdy nie słyszałem o czymś takim. Smoczki.
Coś muszę mieć, jakąkolwiek szansę na walkę z tobą, nie?
No tak.
Jakąkolwiek szansę chcę mieć do walki, no.
Dobrze, że zrobiłeś się na początku tygodnia.
Eee, no, inaczej nie mogłem, że tak powiem.
Dla mnie dobrze. No tak, wiem, ale mówię, że dla mnie dobrze, bo jakbyś miał jeden dzień, jakbyś miał właśnie tego w drugim tygodniu, to wtedy byłbyś do przodu z tymi smokami.
To prawda. Eee, pam, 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 tu hajsów nie mam, tu hajsów nie mam, tu nie przejdę, też nie mogę. Ciekawe. Mm, dobra, teraz ty jesteś tu. Dobra, widzę wszystko, co trzeba zrobić. Ok, go. Eee, siwa.
Podejdź. Będziesz przydatna niekiedy. Teraz ty podejdź. Dobra. Lecimy. Centaur.
O, coś dla ciebie.
To prawda. Czerwony. Ta, ta krzyżówka nie jest najlepszą rzeczą. O nie!
Co daje czerwony?
Nie o tym mówię.
Czekaj, czekaj, czekaj. Co ty takiego tutaj zobaczyłeś, czego ja nie zobaczyłem? Co to jest za item? Kapelusz czarodzieja? Czy on...
Wszystkie czary piątego poziomu.
Wszy... I to tylko roki bronią?
No. Zresztą O P ścierwo. Tą portal. Dimension Door. Zaraz będziesz mógł skakać po mapie Dimension Door i zbierać wszystkie artefakty, jakie chcesz.
No, w zasadzie... Żeby many jeszcze starczyło, bo chyba nie mam za wiele.
No niby tak, ale z drugiej strony przede wszystkim masz ku temu możliwość, o tak bym powiedział.
Czy iść teraz od razu na miecze z tymi rokami, czy sobie na nie poczekać? No teraz pójdę. Ile to jest grupa?
dwadzieścia. Do, do dwudziestu chyba.
Do dwudziestu około. A czy mogę to jakoś inaczej ciekawie rozłożyć? Nie mam żadnych dwóch jednostek takich dwuosobowych. Czemu to stoi oddzielnie? Pff, średnio to widzę, bo za dużo stracę. Na chwilę obecną.
Jak czujesz?
Nie, bo to są nieulepszone jednostki mimo wszystko.
Jak to czujesz?
To boli.
No i tak i nie. Zobacz teraz zagrał.
A, dobra, zróbmy... Czy będzie mnie stać na wszystko, co będę chciał? No, na spokojnie.
O, akurat z surowcami wygląda, że nie mają problemów sporo.
No, no tak. Ewentualnie jakiś delikatny handel.
No, to, to powiedzmy, że są już marginalne dosyć rzeczy. Zobaczysz.
O, trochę ich jest.
No, Wataha zawsze ich jest.
To jest zawsze kopalnia złota, czy to jest losowa?
Losowa w pełni kopalnia, może być nawet kopalnia drewna.
<laughs> Naprawdę kiedykolwiek ci się zdarzył tartak z tego?
Tak. Nie tartak, tylko kopalnia drewna. Może zacznij używać poprawnej formuły.
Ja zawsze używałem tartak.
No widzisz, kopalnia złota mi akurat podeszła.
Nie, to chyba było ustalone, że to musi być kopalnia złota.
Niekoniecznie. Wcale nie musiała być. Hmm.
No, ale będzie znowu teraz biegał.
Dobra. Tu mam co chciałem. Tak i tak. No nic, będę musiał kombinować wszystkie adjustmentsy, które mi jeszcze przychodzą mi do głowy, będę musiał używać i może liczyć na to, że coś się uda jeszcze z tego zrobić, bo jakościowo twoja armia jest tysiąc razy lepsza niż moja, więc
No w końcu to jest zamek. On jest bardzo drogi, ale bardzo dobry.
nie jest aż tak drogi, wiesz?
No, ko- kosztowo, kasowo jest.
Nie jest aż tak... Yy, na pewno nie jest tani, ale, ale, ale jeżeli chodzi o jakość jednostek, to masz dużo lepszą jakość. Przede wszystkim na każdym poziomie ode mnie mogę kontestować na trójce, no chociaż to jest gryf, to też szóstka.
Co to jest? Grupa przeciwników żywiołów. Szóstka, wiem. Nie najsilniejsza szóstka, ale też grupa.
Przede wszystkim odporna na czary, to jest spore, spore przewaga.
Hmm. No kurczę, kuszą mnie te roki, ale nie chcę ich na razie dotykać. Wysokie elfy nie bym...
Czy ja tam dasz radę?
<laughs> Dzięki, przyjacielu.
Nie ma sprawy.
No i wywaliłem tam tego bohatera, teraz by mi się przydał.
Ojej, to jest jedyne, na co liczę, to właśnie, że takimi małymi ruchami uda mi się coś, wiesz, z- zrobić tutaj.
Dobrze, nie martw się, zaraz znajdę kopalnię złota kolejną.
Tak, to na pewno. Nie no, liczę, że takimi małymi ruchami, wiesz, uda mi się coś, coś jeszcze ugrać w tej rozgrywce. Po prostu kombinuję jak łysy koń, żeby coś z tego było jeszcze.
O tyle dobrze, że Bastion to też nie jest taki zamek dla mnie, który się niesamowicie skaluje w late game, tylko jest po prostu ok.
Jest tak.
Jest ok.
Jest okej, nic więcej, więc...
Na początku, ja się właśnie zdziwiłem, że jednym z swoich pierwszych ruchów nie było ulepszenia elfów.
Nie, no, mam ważniejsze priorytety, szczerze.
No tak, ale ja wiesz, ja zawsze na przykład na początku ulepszam te elfy, bo pomimo wszystko o dwa razy więcej wtedy biję.
Niby tak, ale ja znowu nie potrzebowałem obrażeń za bardzo. Przynajmniej tak w początkowej fazie rozgrywki odnoszę takie wrażenie, że nie potrzebowałem ich jakoś straszliwie. Okej, ten może nie był najmądrzejszy. Nie, no, nie byłem pewien, czy jego centaur nie będzie szybciej, więc wolałem go choć trochę przystawić. Już nie, się już nie przyda.
Kusi, kusi.
Ale już nie teraz. Teraz nie chcę.
Tutaj ładnie sobie odblokujesz wszystko.
To prawda, taki był zamysł. Może będę kombinował, wybacz mi, ale
Widzę, że rusko, ruską grę swoją zaczynasz tutaj.
co innego mogę? <laughs> Zadaj sobie pytanie. Skombinuję po rosyjsku, jak tylko się da. Chociaż minimalne rzeczy. I, i jestem, dokładnie jestem bardziej niż pewien, że to jest obok ciebie.
Czy to nie jest...
I to mi się cholernie nie podoba. Zwłaszcza, że gramy na hot seacie.
Właśnie...
Oszukaj, oszukisto.
Właśnie mi tutaj... No, przepraszam, przepraszam, że tu siedzę.
No.
Będę, powinien, powinien zasłaniać oczy.
Powinieneś wychodzić, powinieneś wychodzić za turę.
Nie, powinien zasłaniać oczy, o tak.
<laughs> Tak, powinieneś zasłaniać Andrzej albo wychodzić za turę. Nie, to było.
To nie byłoby głupie, jakby zasłaniał oczy w chwili, jak używasz tego.
Gdybyśmy mieli taką ten, e, tak jak masz do spania w samolocie.
Ale co to była kartka Magica Quest?
E, nie, nie, to jest te oka, co widzisz na mapie. Tak, albo teraz mamy wizję na całą mapę, więc w dużej mierze to i tak nie ma większego znaczenia.
Nie.
Ale zorientowałem się, czego nie zrobiłem, bo wszedłem do zamku Mefalów.
Okej.
Wszedłem do zamku Mefalą, a nie kupiłem książki czarów.
Okay. Uh-huh.
Ale to akurat nie jest jakoś tam niezbędne. No, widzę, że się zrównaliśmy akurat z tym aspektem.
Nie, to już musiałem zrównać jak najprędzej grupę przeciwników. No nie lubię, nie mam jeszcze tego gryfa ulepszonego, żeby był szybki. A, dobra, biegnę tutaj, bo i tak będę chciał ulepszyć armię.
Okej. Niechaj tak będzie.
To i tak prędzej czy później musi się stać.
Dobra, róbmy ruskie granie.
Oszczędzamy każdą jednostkę ruchu. A nie, to jakbyś chciał oszczędzać, to powinieneś od razu ich zamienić.
Nie. Zobaczysz czemu. Co tam tu robią? Powariowali ci Rzymianie. Dobra.
Ile morali ci wpadło od razu? Nie masz... E, czy ty masz morale? <laughs> To jest jeden z tych wyborów. Albo chcesz jakiekolwiek czary, albo chcesz slowa. Slow.
Muszę ryzykować, no. Muszę ryzykować jak tylko mogę. Jakkolwiek to nie byłaby głupia taktycznie decyzja, to, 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 to...
Ja chyba jeszcze... Jaką ja magię trafiłem? Chyba tylko powietrza.
Powietrze masz. No.
No to w zasadzie dobra odpowiedź na twoją magię ziemi.
Jakąś na pewno. Mhm. Tak. Tak. I odsuń się z drogi. Dobra, okej. Mhm. Dobra.
Hmm, co tutaj mogę jeszcze ulepszyć? Gryfy chcę ulepszyć. Okej. Chciałbym sobie mimo wszystko wziąć, co jest. Co ty masz mądrość, jakąś księgę, co masz tutaj tak ty.
Nic mądrego akurat nie będziesz miał tutaj. No. Liczę, że przynajmniej pieniądze potracisz na ten.
No, no głupota z mojej strony akurat z tym, no.
Z tym poprzednim bohaterem. Nawet zetkę było nacisnąć, żeby spał tylko.
No, cokolwiek.
A tak szczerze mówiąc, po co go już teraz to zrobiłeś, jak już tak do zamku wróciłeś?
E, wiesz co, żeby też tam odbierał inne rzeczy.
Okej.
Już.
Spacją wchodzisz.
Żeby było pod ręką.
Okej. Dobra.
Żeby nawet to tam, wiesz go.
A to możesz przejść.
Gdzie?
Czemu ty się wycofujesz?
Nie mogę tutaj przejść.
Oczywiście, że możesz.
Okej, dobra. No, nie powinieneś mi tego mówić. <laughs>
<laughs> Akurat tego nie mogę wyjść, ale tak, generalnie mogłeś przejść.
Czyli wampirki tutaj bronią, dobra, czyli ty musisz wracać. Ty, Caitlyn, poczekaj, bo ja tobie armię podam.
Mhm.
E, ty i tak musisz tutaj biec.
Dobra.
O.
He.
E. A. O nie, bo ja zap...
Przesunęła ci się łapa.
Tak, nie, ja zapominam, że tutaj są te klawisze e, funkcyjne.
A, no tak, bo są te M-ki. A wiesz, jak one działają? Jak naciśniesz M jeden, to masz wykrzyknik. Wiesz? On nie jest pod, jak nie jest zbindowany, to ma taki, taki ma wyniki po prostu.
Okej. Ja, ja też miałem tą klawiaturę, ale nagle przestała mi działać.
Tak?
Tak, po prostu przestała mi działać pewnego dnia.
Tak? Nie. Akurat jestem bardzo z niego zadowolony, tak szczerze mówiąc. Dobra. Tak, z wyłączeniem was. Proszę. No mówię, wszystkie ruskie szkoły muszę rozgrywać teraz już. Jakkolwiek by nie było to głupie, to, to jednak robić to muszę. O, a właśnie. Dobra, teraz mi już to nie wyjdzie niestety. Staram się jak mogę. Nic?
To ja tutaj będę chciał. Gryfi Bastion byłby fajny, który mamy dzień. Dzień piąty.
No, spokojnie, jeszcze światli ludzie.
To jeszcze ten znowu tak. To chciałbym sobie zrobić. O, dobra. Ty No. Krzyżówko!
M. Możesz nacisnąć i on wtedy ci biegnie.
Krzyżówko! Nie, chodziło tutaj akurat o krzyżówkę.
Aha, krzyżówka jest irytująca.
Tak.
Właśnie najpierw ulepszę.
A...
Nie ma szybkiego ulepszenia w tej grze. W H D modzie.
Wiem, że nie mam szybkiego ulepszenia. Patrzę, co ja chciałbym bardzo kupić. I co bym chciał... I tak tutaj będę musiał postać, ale co już tutaj bym chciał wziąć sobie.
Mhm. Wszystko poza miecznikiem i tym ulepszone. I mąkiem.
No, ulepszam wszystko, wiesz, wszystko będę chciał mieć ulepszone, ale na razie to co najważniejsze. No, wezmę. No, nie mogę od razu anioła wziąć nawet. A jest pięciu rekrutuj.
Nie zrekrutowałeś.
Dobra. Nie, wiesz co, i tak tutaj czekam. Sobie w kolejny zrekrutuję wszystko.
Okej. Dobra, no.
Tutaj sobie wezmę to.
No nawet mądrze, bo dzięki temu mogłeś że tych zrekrutować.
A, i tutaj od razu to podam. Czy ty będziesz mogła cokolwiek zrobić? Nie, ty jesteś obecnie tutaj.
Przypominam ci prawilnie, jak... Możesz wejść do tego dymu, tam, do tego, tego. Możesz wejść spokojnie. No to pokazuje wizji trochę ci to da.
Jakiego? Mogę zobaczyć, ale to w zasadzie co mi to da.
No, widzisz u mnie.
Tylko że to też widzę na hot seacie u ciebie.
Ale widzisz i swój dół.
A ja swój to chyba wcześniej widziałem. Ale co mi chciałeś przypomnieć?
Yy, żebyś nie usuwał, bo znowu będzie, wiesz, sytuacja jak poprzednio, że...
A nie, nie zamierzam bohatera już usuwać.
Aha, okej.
Nie, teraz będę robił ruskie podawanie tego jednostek.
Okej.
Będzie, będę musiał je tak ustawić, żebym mógł szybciutko podawać jednostki, jak będę się szykował do przyjścia do ciebie wreszcie.
Dobrze, kombinuj.
Prędzej czy później będzie trzeba, bo jak wyrównasz się ze mną z armią, to nie będzie ciekawie.
No, to jest coś, co, do czego dążę, <laughs> powiedzmy.
Wiem. Jakakolwiek ta przewaga jednostkowa i armiowa to jest jedyna nadzieja. I ulepszeniowa.
Hmm.
O.
Przede wszystkim ulepszenie. Znaczy przede wszystkim ilościowa. Musisz na ilości mnie rozbić, żebym mieć ze mną szansę. Czyli żebym ja... Jakby inaczej, w ilości powinien ze mną wygrać, że tak powiem. W ilości raczej ze mną wygrasz. A patrz, jak głupio zrobiłem slow. Cóż, nie sprawdziłem mój błąd, nie? Było brać w takim razie tego, mądrość.
Właśnie, zobaczę, co ja mam u siebie.
O, to muszę zdobyć twój zamek.
E, słabo. <laughs> Jest slow, a ja patrz, ja nie mam speeda.
<laughs> No nie masz, więc też ci nie podeszło.
Dokładnie. E, dobra, chciałem tutaj dalej skupować. E, co ja, ile mogę tutaj skupić?
Praktycznie wszystko. Z wyłączeniem kawalerzysty oczywiście.
Hmm. Kilka tam rzeczy nie dokupiłem. Dobra. Hmm. A, bo u niej też kupowałem. Właśnie się zastanawiam, kobieta, skąd ty masz tyle armii?
Tak. No i też się zastanawiałem. M Marketplace, jeżeli chcesz się wymieniać. Chyba nie potrzebujesz.
Wiesz co? Ile za złoto bym za to? Ile bym za to?
No, kurs za jeden, no to ci nie spodziewaj się kokosów.
No w zasadzie to tego.
Ale potrzebujesz już teraz?
Wiesz co? Mogę sobie pozwolić.
Okej. Spoko. Nie mi to kontestować. Jestem ostatnią osobą, która by chciała coś takiego robić i, i ci mówić, jak, jak, jak żyć. Jeden, kontrolę naciśnij sobie.
Czekaj.
No bo wy...
No bo chcę w dół jeden.
No to wiesz, jak zrobił go do tej dolnej armii?
A, no tak.
Tak i tak.
Hmm.
Dobra. Mm.
Spacją ich zamieniasz w zamku, jeżeli chcesz ich zamienić teraz.
Nie, jest już okej. Zastanawiam się, jak ją ustawić na razie. Chyba ją gdzieś będę musiał pomiędzy. To też muszę zacząć już ustawiać tutaj na drodze po...
Dobra. O, rosyjskie ruchy.
Tak, muszę drogę, drogę podaniową muszę zacząć robić.
Dobrze.
A właśnie, tutaj nic sobie nie ulepszę w tej rundzie.
Dobrze.
No ale dobra, nie potrzebuję jakoś super. Mogę je ominąć.
No to E. Okej, go. E, teraz tak. Rosyjska szkoła. Rosyjska szkoła grania w Heroesy. Kontynuujemy. Dobra. Nie, tak. Muszę robić wszystko, więc...
No widzę, że jesteś tutaj takim trochę Putinem.
Czemu?
Oni chcą pokoju, ale ty i tak wolisz ich dowalić.
Ja nie daję im pokoju, ja im daję wolność. E, dobra, zróbmy.
Czy ty masz dwa drewna?
Tak, no.
No, to by mi się przydało.
Dobra, tak, tak. Pozycjonuję się tylko z...
Mefala jest u ciebie głównym.
I tak, Mefala zdecydowanie.
Problem w twoim właśnie z tym ruskim graniu jest takim, że ona nie zdobywa całego doświadczenia za tę walkę.
Oczywiście, że całe, ja tego nie walczę.
Tylko nią walczysz?
Tak, tak.
A, okej, nie, myślałem, że na odwrót.
Nie, nie, Mefala, Mefala.
Nieważne, myślę, myślałem, że na odwrót właśnie walczysz, żeby nią zachować ruchy.
Mefala, oczywiście.
Okej.
Wykorzystuję co się da, to ci jeszcze, bo potem chyba przerywamy już nagrywanie na dzisiaj, jutro dopiero pewnie usiądziemy dalej.
Hmm.
Potem powiem, jakie robiłem ruchy wszystkie. Mogę ci już teraz, mogę, jeden mogę ci opowiedzieć na pewno, to akurat nie ma problemu. Um, wykonuję, nie wiem czy zauważyłeś, nie wydaję pieniędzy, bo zbudowałem skarbiec, żeby do siódmego dnia jest naliczony stan i wtedy dostajesz procenty z tego większe.
Ja wiem o tym.
No więc jeszcze, jeszcze mi się zdarza to robić.
Już wszystko zrekrutowałem, wszystko zrekrutowałem.
No to wygląda, tylko że jesteś siódmym dniu, więc jutro będziesz rekrutację od nowa.
<laughs> Zero. Serdeczne zero.
Ale cóż, nie ja jestem od tego, żeby się teraz tutaj, wiesz, pouczać mądrze.
Tutaj przejść, tutaj to mam wszystko. Dobra, jakoś to jeszcze finansowo sobie ogarnę.
Co, ciśniemy się już? Idziemy się bić?
Zresztą, no jeszcze ja nie chcę.
A, okej, to muszę cię jakoś zraszować, powiadasz. Nie zraszuję cię, bo nie, nie zraszuję cię, bo musimy się obydwoje otworzyć przejściami, bo ty masz, popatrz, pokaż tutaj mapę.
No, no to proszę, no to mnie raczej. Mhm, pokaż.
Ty masz czerwony, który masz u siebie, a ja mam u siebie zielony.
No ale czerwony już mam blokowany system.
A nie, zielony też masz tutaj, faktycznie.
Tak.
No, no to, to możesz iść. Jeżeli byś chciał, oczywiście.
A ja będę chciał, to sobie pójdę.
Dobra, ale moi drodzy, to jest problem, żebyśmy sobie na dzisiaj zakończyli, więc ja wam bardzo serdecznie dziękuję, jak również Mandziowi za to, że był ze mną. E, no i co, widzimy się pewnie w następnym odcinku już jutro. Ja bym...
Zatem do zobaczenia.
Dokładnie, trzymajcie się ciepło, pa pa.
Pa, pa.